Po wielu latach wracam do Polski.
I'm coming back to Poland, first time in many years, but I'm gonna be holding a Grace and Faith conference there on May the twenty-sixth and the twenty-seventh.
dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego maja będę prowadził konferencję Grace and Faith, Łaska i Wiara. W naszej polskiej służbie dzieją się naprawdę wspaniałe rzeczy i cieszę się, że znów będę z wami.
We've had some awesome things happen there in Poland, and I just am excited to be with you again. I'm gonna be sharing the Word of God.
Będę dzielił się Bożym Słowem, będziemy razem uwielbiać, będziemy usługiwać modlitwą.
We'll have praise and worship, prayer ministry. I believe it could change your life.
Wierzę, że to może zmienić twoje życie.
So remember, it's May the twenty-sixth and the twenty-seventh, our Grace and Faith conference in Poland.
Pamiętaj, dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego maja konferencja Grace and Faith, Łaska i Wiara w Polsce. Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, świętującym pięćdziesięciolecie dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is the end of my third week of teaching on God Wants You Well, and I tell you, it has been powerful.
Dzisiaj kończę trzeci tydzień nauczania Bóg chce, żebyś był zdrowy i to było potężne.
Man, this has blessed me.
To nauczanie naprawdę mnie błogosławi.
You know, it is just, it's one of the strong points that God has put in my life about healing.
Wiesz, uzdrowienie to jedna z mocnych dziedzin, które Bóg włożył w moje życie.
And I've all, I've believed in the Lord since I was a young kid.
Od dziecka wierzyłem w Boga, nawróciłem się, kiedy miałem osiem lat.
I got born again when I was eight years old, and I've known the Lord in many ways, but when I found out that He still healed today, it is just such a joy to see sickness and disease overcome.
Znałem Boga od wielu stron, ale kiedy dowiedziałem się, że On dzisiaj nadal uzdrawia, niesamowitą radością jest oglądanie, jak choroby i schorzenia są pokonane.
And it's amazing to me how that the religious realm has turned things around so that religion has actually embraced sickness and think that this is from God and God does this to make us a better person.
Zadziwia mnie to, jak religijny świat wywrócił wszystko do góry nogami. Właściwie religia przyjęła chorobę i myśli, że choroba jest od Boga, że to Bóg nam ją daje, aby uczynić nas lepszymi ludźmi.
And they have called something that is evil good.
Nazwali coś, co jest złe, dobrem, ale Bóg nigdy nie zamierzył choroby dla swoich ludzi.
But God never intended sickness for His people. Sickness was a result of sin and of the fall.
Choroba jest wynikiem grzechu i upadku.
I'm not saying that all sickness is a result of your direct sin, but it's a result of the sin that entered the world and the fallen human race that we live in.
Nie mówię, że wszystkie choroby są bezpośrednim wynikiem twojego grzechu, ale są wynikiem grzechu, który wszedł na świat oraz upadłej ludzkości, pośród której żyjemy.
And God never intended this. Just look at it like a parent and a child.
Bóg nigdy tego nie zaplanował. Spójrz na to jak na przykład rodzica i dziecka.
Do you enjoy seeing your children suffer?
Czy cieszy cię oglądanie, jak twoje dzieci cierpią?
Do you like this?
Lubisz to?
You know, I actually had an instance one time where a guy brought his Uh, daughter, who was like, I think twelve years old or something like this, to one of my meetings.
Kiedyś pewien człowiek przyprowadził na jedno z moich spotkań swoją może dwunastoletnią córkę, która siedziała na wózku.
She was in a wheelchair.
Głosiłem i nie pamiętam dokładnie, co powiedziałem, ale mówiłem, że Bożą wolą jest uzdrowić za każdym razem.
And I was preaching, and I forgot exactly what I said, but I said, it is God's will, uh, to heal every single time.
Ten mężczyzna wściekł się na mnie, ponieważ jego córka była całkowicie sparaliżowana.
And he got so mad because his daughter was a quadriplegic. Uh, I forgot exactly what had happened, but she was not mentally there.
Zapomniałem, co dokładnie się stało, ale dziewczynka nie kontaktowała, chociaż żyła, a jej ciało rosło.
She was functioning. Her body was growing. She was an eleven or twelve-year-old, but mentally, her mind just wasn't working.
Miała jedenaście albo dwanaście lat, ale nie była sprawna umysłowo, nie kontrolowała swojego ciała, nosiła pieluchy i siedziała na wózku.
She couldn't control her bowels. She had on a diaper. She was in this wheelchair.
And he got mad because the way he had coped is to say that God made him this way, that God put that sickness on.
Jej tata się wściekł, bo radził sobie z tą sytuacją, mówiąc, że to Bóg ją taką uczynił, że to Bóg nałożył na nią chorobę.
And he was saying it was God's will for his daughter to be like that.
Mówił, że to była Boża wola dla jego córki, a ja powiedziałem, że Bożą wolą dla niej jest, aby ona była zdrowa.
And here I was saying it was God's will for her to be well. So he got mad and he left.
Więc facet się wściekł i wyszedł, ale osoba, która przyprowadziła go na spotkanie, powiedziała, może zostań i porozmawiaj z nim.
But the person who brought him to the meeting says, you know, why don't you stay around and talk to him and ask him what he meant?
Zapytaj, co miał na myśli.
Maybe you misunderstood.
Może źle go zrozumiałeś, może odpowie na twoje pytania.
Maybe he can answer your question. So after it was over, I started talking to this guy, and this guy was standing behind the wheelchair.
Po spotkaniu rozmawiałem z tym facetem. Jego córka siedziała na wózku, on stał za wózkiem, a ja stałem naprzeciwko wózka i ten człowiek zaczął mówić, taka była Boża wola.
His daughter was in the wheelchair. He was behind it, and I was in front of the wheelchair. And he started talking to me and saying it was God's will.
Używał wersetów mówiących o cierniu w ciele Pawła.
And he used things like Paul's thorn in the flesh. I dealt with that on our programs earlier in the week.
Omówiłem to już wcześniej. On mówił, że to była Boża wola, ja mówiłem, że to nie była Boża wola i nasza rozmowa prowadziła donikąd.
And he was saying it was God's will. I was saying it wasn't God's will. And anyway, we were just getting nowhere.
On miał swoje wersety, które źle cytował, ja miałem swoje wersety, które on uważał, że ja źle cytuję i utknęliśmy w martwym punkcie.
He had his scriptures that I felt like he was misquoting. He, I had my scriptures that he felt like I was misquoting, misinterpreting. And we were just at an impasse. And so you know what I did?
Wiesz, co zrobiłem?
I finally just looked at him.
W końcu spojrzałem na niego i powiedziałem, co z ciebie za ojciec, który chce, żeby jego córka tkwiła na wózku, żeby była sparaliżowana i nie była w stanie się komunikować, żeby była zupełnie wyłączona.
I said, what kind of father are you that you would want your daughter to be in a wheelchair? That you would want her to be quadriplegic and not able to interact and do anything and be totally out of touch?
Co z ciebie za ojciec?
What kind of dad are you? This guy was already mad at me.
Ten facet już wcześniej był na mnie zły, ale kiedy to powiedziałem, wściekł się tak bardzo, że udusiłby mnie na miejscu.
When I said that, I tell you, he got so mad that he could have, he could have throttled me right there. And he yelled at me and he says, I love my daughter.
Krzyczał na mnie, mówiąc, kocham moją córkę, zrobiłbym dla niej wszystko.
I would do anything for my daughter. He says, if there was any operation, it wouldn't matter how much it cost.
Gdyby można było zrobić jakąś operację, nieważne ile by kosztowała, oddałbym wszystko.
I would give up anything. He says, if I could, I would become like she is so that she could be like I am.
Gdybym mógł, zająłbym jej miejsce, żeby ona mogła zająć moje.
And right after he said that, I said, and you think God Almighty loves your daughter less than you do?
I kiedy to powiedział, zapytałem, i uważasz, że wszechmogący Bóg kocha twoją córkę mniej niż ty?
Now, see, I could argue doctrine with him, and we could, he could quote his scriptures and I could quote my scriptures.
Widzisz, mogłem walczyć z nim na doktryny. Mógłby cytować mi swoje wersety, ja cytowałbym swoje, ale kiedy sprowadzisz to do ojciec-dziecko, czy uważasz, że wszechmogący Bóg cieszy się z naszego cierpienia?
But when you bring it down to a father and child, do you think that God Almighty enjoys seeing us suffer? Do you think God enjoys seeing you have tumors and pain and go through all of the things that the doctors put people through and people limp through life?
Uważasz, że Bóg cieszy się patrząc na twoje guzy, ból i na to, jak przechodzisz przez to, co zrobili tobie lekarze? Kiedy patrzysz, jak kulejesz przez życie?
No father would be like that way.
Żaden ojciec taki nie jest.
Our Heavenly Father loves us much, much more, much, much more than we could ever love our own children.
Nasz niebiański Ojciec kocha nas o wiele bardziej, o wiele bardziej niż my kiedykolwiek kochalibyśmy swoje własne dzieci. Jeśli spojrzysz na to z tej strony, jeśli zapomnisz o wszystkim innym, to jak kochający ojciec mógłby cieszyć się dawaniem bólu i cierpienia?
And if you just looked at it from that standpoint, if you forgot everything else, how could a loving father delight in giving pain and suffering?
W Słowie Bożym są przykłady tego, jak Bóg karał ludzi, jak ich sądził i przeklinał chorobami i innymi rzeczami.
Now, there are examples in the Word of God where He punished people and He cursed them and judged them with sickness and stuff.
To było w Starym Testamencie, ale w Nowym Testamencie przekleństwo zostało usunięte.
That's in the Old Testament, but in the New Testament, the curse has been removed.
Chrystus stał się przekleństwem za nas i On nam dzisiaj tego nie robi.
Christ became a curse for us, and He is not doing that to us today.
On nas odkupił.
He's redeemed us.
Jezus zabrał naszą karę i nasze choroby i schorzenia i w Nowym Przymierzu Bóg nie chce, aby ktokolwiek chorował.
Jesus took away our punishment, our sickness, and our disease. And under the New Covenant, I'm telling you that God is not wanting any of you to be sick.
Bóg chce, żebyś był zdrowy bardziej niż ty sam chcesz być zdrowy, ale masz w tym rolę do odegrania.
God wants you to be well more than you want to be well, but you have a part to play in it.
Musisz uwierzyć.
You've got to believe. You know, we've been playing these videos, like I've told you, I've got six volumes of healing testimonies, and we have had a lot of people just take these healing testimonies, and they've taken these and they've shared them with other people, and as other people see what God has done for someone else, all of a sudden they begin to believe and they receive these miracles themselves.
Pokazywaliśmy już filmy, tak jak mówiłem, mam sześć płyt D V D ze świadectwami uzdrowienia i wielu ludzi zamawiało te świadectwa uzdrowienia i dzieliło się nimi z innymi ludźmi. A kiedy ktoś zobaczył, co Bóg uczynił dla kogoś innego, nagle zaczynał wierzyć i sam przyjmował cud.
And so, you know, one of the things I'd like to do today is to play one of these testimonies for you.
I dzisiaj chciałbym pokazać jedno z tych świadectw. Jest to świadectwo Scotta Forsytha.
It's about Scott Forsythe. He was a young boy back when he got healed, but he was watching the healing testimony.
Był młodym chłopakiem, kiedy został uzdrowiony. Oglądał wtedy świadectwo uzdrowienia i kiedy zobaczył, co Bóg zrobił dla Hannah Terades, zaczął wierzyć Bogu.
And when he saw what God had done for Hannah Terades, man, he started believing God. And his sister is the one who really got touched by this, and she went back and prayed for Scott.
Siostra Scotta została naprawdę poruszona tym świadectwem i to ona się o niego pomodliła.
And another reason I wanted to share this one with you is because even though I love praying for people and I have seen God flow through me and people be healed, I don't want people to look at me as the only way you can get healed.
Chcę pokazać Ci to świadectwo również dlatego, że chociaż kocham modlić się o ludzi i widziałem, jak Bóg mnie używa i ludzie byli uzdrawiani, to nie chcę, żeby ludzie patrzyli na mnie jak na jedyną drogę do uzdrowienia. W Psalmie sto siódmym, wersecie dwudziestym czytamy, że Bóg posłał swoje słowo i uzdrowił ich i wybawił ich z grobu.
It says in Psalms one hundred and seven, verse twenty, it says God sent His word and healed them and delivered them of all of their destructions.
Możesz zostać uzdrowiony przez Słowo Boże.
You can get healed through the Word of God.
Możesz to wziąć i możesz zostać uzdrowiony po prostu przez Słowo Boże.
You can take this and you can be healed just through the Word of God.
Tak stało się ze Scottem.
That's what happened with Scott.
Zobaczył świadectwo, sam uwierzył, uwierzyła jego siostra i zgodzili się w tym.
He saw a testimony, caused him to believe. His sister believed. They agreed together.
Dwójka dzieci.
Two young kids.
Uwierzyli i Scott został cudownie uzdrowiony.
And they believed.
A ja mówię ci, że Bóg nie ma względu na osobę.
And he was miraculously healed. And I'm telling you that God is no respecter of persons.
To, co zrobił dla Scotta Forsytha i dla Hannah Terades, dla Niki Oszeński, to samo, co zrobił dla tych wszystkich ludzi, których świadectwa pokazywałem, dla Mike'a Hesha, Bóg zrobi to również dla ciebie.
What He's done for Scott Forsythe, what He's done for Hannah Terades, what He did for Nikki Oshinsky, what He's done for all of these people that I've been playing their testimonies, Mike Hesh, God will do it for you.
Bóg chce, żebyś był zdrowy.
God wants you well.
Zachęcam cię nawet, jeśli sam nie jesteś chory.
And I would just like to encourage you, even if you don't have a sickness yourself, do what happened right here.
Zrób to, co wydarzyło się tutaj. Bądź posłańcem, którego użyje Bóg.
Be the messenger that God uses.
Zamów te płyty, zanieś je komuś innemu i daj komuś nadzieję.
Take these things, take them to somebody else and help give hope to somebody and be the agent of change for somebody else.
Bądź pośrednikiem zmiany w czyimś życiu. Obejrzyj świadectwo Scotta Forsytha, a pod koniec programu podamy informacje dotyczące tego, jak możesz nabyć nie tylko jego świadectwo, ale ponad trzydzieści świadectw oraz te wszystkie materiały.
Watch this testimony of Scott Forsythe, and at the end of our program, we're gonna come on and we're gonna give you information about how you can get not only his video that shows his testimony, but all of these thirty-something videos, all of this material.
To cię pobłogosławi, obejrzyj świadectwo, a my wrócimy pod koniec odcinka.
It'll be a blessing to you. So watch this, and we'll be back at the end of the program.
Niektórzy uważają, że ciężko jest pamiętać o tym, jak było się chorym, ale ja pamiętam, jakby to było wczoraj.
Some people think that it's like hard to remember being sick, but I, I remember it just like it was yesterday.
Uważałem, że Bóg mnie karze.
I thought that God was punishing me, punishing me.
Ciężko jest komuś wytłumaczyć, co dla rodzica oznacza posiadanie chronicznie chorego dziecka.
It's really hard to get across how hard for a parent it is when you have a chronically, and now they're telling you a life-threatening, you know, problem there is with your with your child.
A potem mówią ci, że twoje dziecko cierpi na chorobę zagrażającą jego życiu. Doszedłem do miejsca, w którym wiedziałem, że nie jestem lekarzem i nie mogę go wyleczyć.
Well, it got to the point where I, I knew I, I'm not a physician. I couldn't heal him.
Mogłem się jedynie modlić, więc modliłem się często.
All I could do was pray. And I did that a lot.
W wieku dwunastu lat Scott przechodził przez jakieś cztery migreny tygodniowo.
Well, when Scott was twelve, he was having maybe four, um, migraines a week.
It felt like something was just like pressuring against my head, just squeezing it, and I couldn't do anything.
Czułem się, jakby coś naciskało na moją głowę, jakby ją coś miażdżyło i nie byłem w stanie nic robić.
I couldn't even have the lights on.
Nie mogłem mieć nawet zapalonego światła. Kiedy dopadała mnie ciężka migrena, gasiłem światło i po prostu leżałem w swoim pokoju.
If I had a bad migraine, turn off the lights, and I would just lay down in my room.
He just couldn't attend school half the time, and he just felt miserable.
Przez większość czasu nie był w stanie chodzić do szkoły. Czuł się fatalnie, więc pediatra wysłał nas do neurologa, który wykonał rezonans magnetyczny i przepisał mu eksperymentalne leki, ale wyglądało na to, że nic mu nie pomaga.
So the pediatrician sent us to a neurologist, and they ran M R Is and put him on experimental drugs, and it just nothing seemed to be helping. Um, and at our, our church, they had a healing prayer ministry, and they prayed for him on, on several occasions.
W naszym kościele działała modlitewna służba uzdrowienia, więc modlono się o niego przy różnych okazjach. To wszystko zaczęło się w naszej kościelnej grupie modlitewnej.
It all started really with our healing team at church.
Scott przyszedł do nas z migreną.
And Scott came and he had migraines, and um, it was it was just terrible to see a child suffer that way, the way he suffered.
Okropne było oglądanie, jak dziecko cierpi, ale Scott był bardzo otwarty na modlitwę.
And uh, but he was he was so open and receptive, and we prayed and had faith.
Miał wiarę, więc modliliśmy się i po jakimś czasie nastąpił przełom.
And then after a time, there was a breakthrough.
Na początku ból głowy był słabszy,
And at first they sort of let, they were a little bit better, but then they just went away completely.
ale w końcu migrena zupełnie odeszła. Migreny ustały.
Migraines did stop.
Chwała Bogu, byliśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi.
So praise God, you know, we were very happy about that.
Przez kilka miesięcy wszystko było dobrze, a potem zaczęły pojawiać się problemy z żołądkiem.
And then we did well, he did well for, it seemed like a few months. Um, and then the stomach problems started.
Czułem ucisk i jakby ostre, kłujące uczucie w żołądku, tak jakby ktoś dźgał mnie nożem.
I felt this compression in my stomach and this like sharp jabbing feeling that someone was like stabbing my stomach.
We noticed that when he ate wheat, especially, um, it just seemed like he really had a hard time either digesting it, but we started to notice that it was pretty much around every time he ate wheat products.
Zauważyliśmy, że problemy trawienne pojawiały się zwłaszcza po jedzeniu pszenicy. Zauważyliśmy, że problemy pojawiały się prawie za każdym razem, kiedy zjadł coś z pszenicą, więc na własną rękę wprowadziliśmy dietę bezglutenową, ale ten problem trwał miesiącami.
So on our own, we tried a gluten-free diet. And the and again, this was maybe, this went on for, oh, months and months.
Było tak źle, że nie mogłem nic robić.
It just got so bad I couldn't do anything.
Pediatra zaczął się martwić, więc wysłał nas do gastrologa dziecięcego w Houston, w Teksasie.
And the pediatrician started to get concerned and sent us to a gastro specialist at Texas Children there in Houston.
Uśpili mnie i włożyli mi przez gardło taką małą kamerkę i zajrzeli do mojego przełyku i żołądka, żeby sprawdzić, co się dzieje.
I put this little camera in a tube, and they had to sedate me, like put me to sleep. They would put the tube down my throat and look at my esophagus and my stomach and see what was really going on.
To nie było zabawne.
It just wasn't fun at all.
Lekarz zdiagnozował u niego przełyk Barretta, który z tego, co zrozumieliśmy, nie występuje u dzieci.
He found something called Barrett's esophagus, which from what we understand is unheard of in children.
Lekarz powiedział nam przede wszystkim całe szczęście, że to znalazłem.
The doctor told us that this was, um, you know, lucky. He told us, first of all, he said, oh, this Is lucky that, um, that he found this, and we knew that it wasn't lucky.
Ale my wiedzieliśmy, że to nie było szczęście, tylko Bóg, ponieważ dalej powiedział, że gdyby tego nie wykrył, minęłyby lata i to schorzenie mogłoby przekształcić się w raka przełyku, który zagrażałby jego życiu.
It was, you know, uh, definitely a God thing, because he said, had he not found it, years could go by, and then, you know, you, it can turn into esophageal cancer or, you know, a life-threatening condition. Um, so the, the doctor was you know, very specific that, you know, we can't ignore this.
Lekarz jasno powiedział, nie możemy tego zignorować. Musimy przeprowadzić kilka badań i wprowadzić agresywne leczenie.
We have to be very aggressive at, at treating this. You can't, um, we have to follow up with scopes.
Staraliśmy się nie mówić za dużo na ten temat w obecności Scotta, ponieważ nie chcieliśmy go przerazić.
We tried not to say too much actually around Scott because we didn't want to frighten him.
On wiedział, jak bardzo źle się czuł, ale nie zdawał sobie sprawy z powagi sytuacji.
He knew how bad he felt, but he didn't realize how bad the situation was.
I found out later that it was life-threatening.
Dopiero później dowiedziałem się, że to zagrażało mojemu życiu. Mój syn był chory, a ja nie mogłem mu pomóc.
My son's sick, but I'm not here to help out. It's, uh,
Ale jest coś, co musisz zrobić jako ojciec.
but it's something you have to do as a father. You gotta go make a living.
Musisz zarabiać na życie. Mój tata był nieobecny przez większość czasu i było to dla mnie bardzo rozczarowujące.
My dad was gone most of the time, and that was very disappointing 'cause I know a lot of people don't, like, they like their parents, but they don't really connect.
Wiem, że wielu ludzi lubi swoich rodziców, ale nie mają z nim relacji. Z moim tatą było zupełnie inaczej.
That that's the exact opposite with my dad.
My mamy bardzo dobrą relację, jesteśmy dobrymi przyjaciółmi.
We connect so much. We are great friends.
Bardzo dobrze się dogadujemy, kochamy się, więc kiedy byłem chory, a jego nie było, to mnie naprawdę rozczarowało.
We get along really well. We love each other. And having him gone most of the time when I was sick, I, I was really disappointed.
Dużo pracowałem, spotykałem się z wieloma klientami, tymi na miejscu i tymi na całym świecie.
I do a lot of training. I do a lot of client contacts and that sort of thing. So to do that, I have to go to the clients where we are, and, and we're all over the world.
Jesteśmy niedużą firmą, ale mamy biura w każdym większym porcie.
We're a pretty small company, but, but we do have an office in every major seaport.
I kiedy Scott był najbardziej chory, a mnie nie było, to nie był fajny czas.
When Scott was the sickest, it seemed like I was, uh, away and gone. It was not a pleasant time.
He was in China, and he was at his wit's end 'cause he couldn't do anything.
Mąż był w Chinach i był na skraju wytrzymałości, ponieważ nie mógł nic zrobić.
All I could do was take pictures, mail them to him, talk to him.
Mógł jedynie robić zdjęcia, wysyłać je do niego, rozmawiać z nim.
He'd say, well, what are they gonna do to him now? I said, well, they're running another test. This was hard on the whole family.
Pytał, co będą z nim teraz robić?
Our daughter, who's usually very stoic and doesn't show a lot of emotion, you could see the, the worry.
Będą robić kolejne badanie. To było trudne dla całej rodziny. Nasza córka, która jest bardzo spokojna i nie okazuje wielu emocji, było po niej widać, że się martwi.
She was very worried about her little brother.
Martwiła się o swojego młodszego brata.
Sometimes, especially whenever my dad was away on a business trip that he had to go to out of the country, I would go with my mom and brother to the hospital.
Czasami, zwłaszcza kiedy tata był na wyjeździe służbowym za granicą, jeździłam z mamą i bratem do szpitala.
Sometimes I would miss class.
Czasem opuszczałam lekcje.
I remember it being really hard on my mom.
Pamiętam, że dla mojej mamy była to trudna sytuacja.
I mean, I knew that somehow Scott was gonna get through it and God was gonna take care of him, you know, by healing him some way.
Wiedziałam, że Scott przez to przejdzie, że Bóg się o niego zatroszczy i go uzdrowi.
I didn't know how, but something that really concerned me was my mom.
Nie wiedziałam jak. Tak naprawdę martwiłam się o moją mamę, bo to był dla niej ogromny ciężar.
She had this huge burden put upon her, and she Got to where she couldn't eat and she was losing weight, and it was really troubling because I didn't know how to help her.
Doszło do tego, że nie mogła jeść i zaczęła chudnąć, co mnie naprawdę martwiło, bo nie wiedziałam, jak jej pomóc.
That was a little hard being on the road, and I call home and uh, tell that Vicki was struggling, but uh,
Było ciężko być w drodze, dzwonić do domu i słyszeć, że Vicky się zmaga, ale wyglądało na to, że się trzyma.
she seemed to bear up too.
Vicky jest silną kobietą.
She's a real strong lady.
One of our good friends, Miss Evelyn from the Healing Prayer group, she gave us this D V D of Andrew Wommack.
Pani Evelyn, nasza dobra przyjaciółka z grupy modlitewnej, dała nam płytę Andrew Wommacka.
I had seen this, um, on Andrew Wommack and sent for it, and then it came this day.
Zobaczyłam program Andrew Wommacka i zamówiłam płytę i przyszła.
And I was so excited because I remembered the story of Hannah was on there.
Byłam bardzo podekscytowana, bo pamiętałam, że na płycie była historia Hannah.
So I, I run to the phone, call Vicki.
Pobiegłam do telefonu i zadzwoniłam do Vicky.
Vicki, the Healing Journeys came.
Vicky, dostałam Podróże do uzdrowienia.
Can you watch it? Can you, can you watch it?
Czy możesz je obejrzeć?
She said, well, Dave will be home tonight.
Powiedziała, Dave będzie dzisiaj w domu, w zasadzie wszyscy będziemy w domu.
Actually, we'll all be home tonight. And so we can, we can watch it.
Możemy to obejrzeć.
So I said I was gonna bring it right over.
Zaraz przyniosę ci płytę.
Vicki, this is it.
Oh, thank you.
I'm so excited about you watching
Evelyn powiedziała, chcę, żebyście obejrzeli tę płytę wszyscy razem.
Evelyn said, I, I would like for all of you to watch it together with him. And it so happened, our daughter was home.
Akurat tak się złożyło, że moja córka była w domu, mój mąż był w mieście, ale w kraju.
My husband was in town, in the country, actually, which was, you know, good.
Było bardzo dobrze.
The night Evelyn brought the, the C D over, uh, sure, let's have a look.
Kiedy Evelyn przyniosła płytę, powiedziałem, pewnie, obejrzyjmy.
Uh, I jumped right out at him and screamed and said, look, this is it.
Podskakiwałem i krzyczałem, patrz, to jest to.
Um, we'd had all kind of tests done at the local hospital.
W lokalnym szpitalu zrobiono jej wszystkie możliwe badania i odesłano nas do szpitala dziecięcego w Londynie.
They referred us to a specialist children's hospital in London. She had a camera investigation, and they put a camera down her throat when she was asleep under anaesthetic, and they, they took some biopsies.
Miała zrobioną gastroskopię, poddano ją narkozie, włożono jej do gardła rurkę i wykonano biopsję.
And when the biopsies came back, they said that she had a really rare autoimmune disease.
Przyszły wyniki i powiedziano nam, że Hannah ma bardzo rzadką chorobę immunologiczną.
So her immune system would go into overdrive.
Jej układ odpornościowy był przewrażliwiony i za każdym razem, kiedy coś zjadła, reagował zbyt mocno.
Whenever she, she ate something, it would go into overdrive, thinking it was like some sort of foreign invader and attacking.
Myślał, że ma do czynienia z wrogiem i atakował.
She started um, deteriorating, she started losing weight.
Pogarszało się jej, zaczęła chudnąć, zawsze była bardzo mała, ale teraz zaczęła tracić wagę.
She was always very, very small, but now she started losing weight, um, and her hair was getting brittle, and her, her skin started going like translucent, and she, she lost energy.
Zaczęły wypadać jej włosy, które stawały się przezroczyste, straciła energię.
Some people were telling me that um, you know, God wanted to heal her, but sometimes he does and sometimes he doesn't.
Niektórzy ludzie mówili, że Bóg chce ją uzdrowić, ale czasami to robi, a czasami nie.
I was I was getting all different types of advice, um, some extreme.
Słyszałem różne rady, niektóre były ekstremalne.
Some advice was saying, well, maybe you've done something, maybe this is judgment on you.
Niektórzy mówili, że może coś zrobiłem, że to był sąd nade mną.
Um, and I, in my heart, I got to the point where if the Lord wants her to die um, for his glory, then so be it.
W moim sercu doszedłem do miejsca, w którym powiedziałem, jeśli Bóg chce, żeby ona umarła dla Jego chwały, to niech tak będzie.
And that's how, how messed up I was in my in my thinking, if you like.
Tak niewłaściwe było moje myślenie.
I went home, my, my wife and, um, and Hannah was in hospital.
Wróciłem do domu, moja żona i Hannah były w szpitalu.
I went home and went on the internet and downloaded lots and lots of teaching, um, God Wants You Well series, all free from Andrew's website, um, and listened to them over and over.
Wróciłem do domu i wszedłem na internet i pobrałem wiele nauczań. Serię Bóg chce, żebyś był zdrowy. Wszystko za darmo ze strony Andrew. Słuchałem ich na okrągło.
And Ashley would download all these teachings onto my M P three player, and I'd, I'd be laying in the hospital bed next to Hannah, kind of getting this revelation.
Ashley wgrał te nauczania na mój odtwarzacz M P trzy, więc leżałam w szpitalu z Hannah, przyjmowałam to objawienie.
Are you listening to this, Hannah? <laughs> You know, God wants you well, you've been healed, and we just got to receive it.
Słyszysz to, Hannah? Wiesz, że Bóg chce, żebyś była zdrowa? Zostałaś uzdrowiona, po prostu musimy to przyjąć.
Whoever we told up until that point, whether it was pastors, um, you know, leaders, whoever it was, mature Christians, they would always be horrified and, oh no.
Do tej pory za każdym razem, kiedy rozmawialiśmy, czy to z pastorami, czy z liderami, czy to z dojrzałymi chrześcijanami, zawsze byli przerażeni tą sytuacją.
And, you know, they'd be horrified at how bad it was.
Mówili, o nie, ale kiedy powiedzieliśmy o tym Andrew,
Um, but when we told Andrew, he just, he just smiled and said,
Piece of cake for Jesus.
on powiedział, dla Jezusa to łatwizna.
So Father, Jamie and I just agree, and we thank you that by the stripes of Jesus, Hannah has already been healed.
Ojcze, Jamie i ja zgadzamy się i dziękujemy Ci, że dzięki ranom Jezusa Hannah już została uzdrowiona.
I just sat there quietly with family, hoping my son was watching, hoping he would absorb all this, understand it, and accept it.
Siedziałem z rodziną i miałem nadzieję, że mój syn też to ogląda, że to przyjmie, zrozumie i zaakceptuje.
And, uh,
I tak się stało.
and he did.
Hannah really stuck out to me 'cause she had a lot of the same things that I had too.
Hanna naprawdę zwróciła moją uwagę, ponieważ miała wiele problemów podobnych do moich.
All these stomach problems, but she was much younger, so it started to get worse.
Te wszystkie problemy z żołądkiem. Oczywiście była ode mnie dużo młodsza i zaczęło się jej pogarszać, ale
And seeing, like, I could relate to that, and so she could be healed, so I knew that so could I.
mogłem się do tego odnieść. A skoro ona mogła zostać uzdrowiona, wiedziałem, że ja też mogę.
It was kind of time to go to bed. Like, as I was walking down the hall, I just
Przyszła pora spania. Szłam korytarzem i poczułam potrzebę, żeby się z nim pomodlić.
felt this need to pray with him because everything on the D V D just made so much sense, and I was just so thankful that God had revealed this teaching to us.
Ponieważ to wszystko, co obejrzeliśmy, miało sens i byłam wdzięczna Bogu za to, że pokazał nam to nauczanie.
In the name of Jesus, you are healed, and we love you so much.
W imieniu Jezusa jesteś uzdrowiony. Panie Jezu, kochamy Cię i prosimy, abyś pomógł Scottowi przyjąć jego uzdrowienie.
And dear Lord, please help Scott just accept his healing.
I just went to sleep, and then the next morning, I felt normal.
Poszedłem spać, a rano czułem się zupełnie normalnie.
I felt completely better, and I was hungry, which before, for the entire time, I really wasn't hungry at all.
Czułem się lepiej i byłem głodny. A wcześniej prawie w ogóle nie byłem głodny.
I barely ate.
Ledwo jadłem.
The next morning, I didn't know what to do at this point because we had we were living on a schedule.
Następnego ranka nie miałam pojęcia, co robić, ponieważ żyliśmy według grafiku.
You know, he had all these medicines that he was taking.
Były te wszystkie leki, które Scott brał, więc zapytałam męża, co robimy?
And I said to my husband, what do we do? And he said, well, I think we need to leave that up to Scott and see what he thinks.
A on odpowiedział, myślę, że musimy zostawić tę decyzję Scottowi. Zapytaj go, co o tym myśli.
Scott said, I don't need them.
A Scott powiedział, nie potrzebuję ich, nie chcę.
I don't want them. He said, I want to eat.
Chcę zjeść.
And when he had that first big meal, I said, well, this, this will be the proof.
Kiedy zjadł pierwszy porządny posiłek, powiedziałem, to będzie dowód.
<laughs> Because I'd seen him before in, in horrible pain after eating just a little bit.
Wiedziałem, jak okropnie cierpiał po niewielkim posiłku,
And that's, this, this will be the, the evidence.
więc to będzie dowód.
And we waited.
Czekaliśmy.
There was no pain.
Nie było bólu, nie było wymiotów.
There was no vomiting. Praise God.
Chwała Bogu.
At the time I thought, I hope this isn't too good to be true, and that's not the way to think, <laughs> because it, it is the way it is.
Wtedy pomyślałem, mam nadzieję, że to nie jest zbyt piękne, by było prawdziwe. To nie był właściwy sposób myślenia, ponieważ tak właśnie było.
It, it, it happened. It just took me a little while to, uh, to grow into it.
Scott wyzdrowiał. Po prostu potrzebowałem trochę czasu, żeby do tego przywyknąć.
The next day when we walked into the church, the pastor knew something was different.
Następnego dnia, kiedy weszliśmy do kościoła, pastor wiedział, że coś się zmieniło.
Vicki was giddy, and she was, she was elated, and I think everybody was.
Wiki była oszołomiona, była w niebo wzięta. Myślę, że wszyscy byli.
Um, there's a part of me that's saying, well, Well, we prayed and God worked, and isn't that what we should expect?
Część mnie mówiła, Modliliśmy się i Bóg zadziałał. Czy nie tego powinniśmy się byli spodziewać?
And so I, there was a part of me that wasn't surprised, but then, you know, another part of me is, wow, <laughs> you know, look what God's done.
Część mnie była zaskoczona, ale druga część mnie mówiła: jej, zobacz, co zrobił Bóg.
I remember the pain and the stress I was going through, and now I feel fine.
Pamiętam ból i stres, przez który przechodziłem, a teraz czuję się dobrze.
I feel great.
Czuję się świetnie.
I get to do like fencing. I get to do a lot of different things with my friends.
Mogę fechtować, razem z przyjaciółmi mogę robić wiele różnych rzeczy.
Life is so good now.
Teraz życie jest dobre.
He is a normal boy.
Scott jest normalnym chłopcem.
He is able to eat whatever he wants, whenever he wants.
Może jeść, co chce i kiedy chce. Ja nie pilnuję już tego, co je.
I'm not the food police anymore.
To wspaniałe uczucie.
It just feels great. It feels like this like burden I had is just gone, and that's through the name of Jesus.
To wspaniałe uczucie. Czuję się, jakby ciężar, który nosiłem, odszedł i to dzięki imieniu Jezus.
On July second, two thousand nine, Scott and his mom, Vicki, came to Colorado Springs for the two thousand nine A W M I Summer Family Bible Conference.
drugiego lipca dwa tysiące dziewiątego roku Scott i jego mama Vicky przyjechali do Colorado Springs na letnią konferencję biblijną dla rodzin.
They not only took the opportunity to participate in the conference event, but also took advantage of the chance to actually meet the little girl whose healing journey testimony was instrumental in changing Scott's life.
Nie tylko skorzystali z okazji wzięcia udziału w konferencji, ale również skorzystali z szansy poznania małej dziewczynki, której świadectwo uzdrowienia przyczyniło się do zmiany w życiu Scotta.
Hannah's testimony really like inspired me for my healing, and I'm just so excited to meet her today.
Świadectwo Hannah zainspirowało mnie do przyjęcia mojego uzdrowienia. Więc jestem podekscytowany tym, że dzisiaj ją poznam.
And I got her a little gift.
Mam dla niej mały prezent.
I th- think she likes bunnies, so I thought this would be good for her.
Myślę, że lubi króliczki, więc ten powinien się jej spodobać.
And I am just excited to meet her and tell her how much her healing meant to me for my healing.
Jestem podekscytowany tym, że ją poznam i powiem, ile jej uzdrowienie znaczyło dla mnie, dla mojego uzdrowienia. On jest normalnym chłopcem.
He's just a regular boy.
The reason I do what I do is twofold.
Robię to, co robię z dwóch powodów.
First of all, God just transformed my life, and it's just like the guy that the Lord told him, he says, don't go tell anybody about what's happened to your daughter, and he, man, couldn't keep it quiet.
Przede wszystkim Bóg przemienił moje życie. To przypomina człowieka, któremu Pan powiedział, żeby nikomu nic nie mówił, ale on nie mógł się powstrzymać.
When you get God touching you, you just want to tell somebody.
Kiedy Bóg cię dotyka, to po prostu chcesz o tym komuś powiedzieć.
You got this good news you want to tell people.
Masz dobrą wiadomość i chcesz się nią podzielić.
But beyond that, I believe God's got a specific call on my life, and I mean, God has encouraged me thousands of times.
Po drugie, wierzę, że Bóg powołał mnie do czegoś konkretnego. Bóg dodawał mi otuchy tysiące razy.
And on November the fourth, twenty fourteen, he woke me up at three o'clock in the morning, and he said, this is the reason that I've raised you up, is to change people's opinion of me.
czwartego listopada dwa tysiące czternastego obudził mnie o trzeciej w nocy i powiedział: wzbudziłem cię właśnie po to, żebyś zmienił opinię ludzi o mnie.
And as their opinion of me changes, then they in turn will go change their world.
Kiedy ludzie zmienią opinię o mnie, wtedy będą mogli iść zmienić świat.
Our partners are essential to everything we do.
Nasi partnerzy są nam niezbędni we wszystkim, co robimy.
fifty-three percent of the people who write us and contact us don't give a thing, and we send them the material.
pięćdziesiąt trzy procent ludzi kontaktujących się z naszą służbą w Stanach Zjednoczonych nic nie daje, a my wysyłamy im zamówienie.
And the reason that I give my tapes away is because back in the beginning of our ministry, when we were in Seagoville, Texas, pastoring our first little church, I just made a promise.
Udostępniam moje nauczania za darmo, ponieważ na początku naszej służby, kiedy byliśmy pastorami w miasteczku Seagoville w Teksasie, złożyłem obietnicę.
I said, God, if you ever show me something that could change another person's life, I'll never deny them access to it because of finance.
Boże, jeżeli pokażesz mi coś, co mogłoby zmienić czyjeś życie, to nigdy nie zamknę ludziom do tego dostępu z powodów finansowych.
The initial response that I get from people who come in contact with our ministry is that they just see God in a total different light than they've ever seen Him.
Pierwszą reakcją, z jaką się spotykam od ludzi kontaktujących się z naszą służbą, jest to, że zobaczyli Boga w zupełnie nowym świetle, co sprawiło, że zareagowali na Boga.
That causes them to respond to God. The whole motive behind Charis is Second Timothy chapter two, verses one and two, where Paul said, be strong in the grace that's in the Lord Jesus, and the things that you have heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men and women who will be able to teach others also.
Motywem powstania Szkoły Biblijnej Charis jest drugi list do Tymoteusza, rozdział drugi, werset drugi, w którym Paweł napisał: a co słyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to powiesz wiernym ludziom, którzy będą zdolni nauczać także innych.
That's been my whole thrust.
To był mój główny powód.
And when I started Charis Bible College, it was because I could see that it was a way of fulfilling those verses.
Założyłem Charis Bible College, ponieważ widziałem, że to jest sposób na wypełnienie tego wersetu.
Through Charis, we go deeper with people than I can do on television or through a book or through a C D or anything like that.
Poprzez szkołę Charis prowadzimy ludzi głębiej, niż mogę to zrobić przez program telewizyjny, przez książkę czy nauczanie wideo.
And so what we hope to accomplish is to make disciples.
Chcemy czynić ludzi uczniami.
And it's already happening.
I to się już dzieje.
We've got people on every continent of the world that are reaching people, and through them, we are making an impact that I could never do.
Mamy ludzi na każdym kontynencie, którzy docierają do innych. Osiągamy przez nich to, czego ja sam nigdy bym nie osiągnął. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com.